W dzisiejszym odcinku skupimy się na problemie troszeczkę zapomnianym albo przez niektórych w ogóle nieznanym, czyli o przemycie papierosów. Przy czym przemyt papierosów rozumiany szeroko, nie tylko przez polsko-białoruską granicę, jak można by się domyślać, że to będzie temat, ponieważ nagrywamy w Polsce, ale szerzej. Przemyt papierosów pochodzących z Białorusi. Mam nadzieję, że z mojej opowieści będzie wynikało, jak szeroki jest to proceder, jak bardzo dochodowy i jak rozgałęzione są struktury przemytnicze na Białorusi i poza nią. Takie informacje o przemycie papierosów z Białorusi to oczywiście spływały od lat i to nie jest nawet kwestia ostatniej dekady. Udało mi się na przykład znaleźć informacje o takich wyliczeniach z lat dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące trzynastego, czyli dość dawno temu już, gdy uznano, wyliczono, że z trzech państw objętych tym przemytem wcześniej, przed dwa tysiące dziewiątym rokiem, to grono tych ofiar przemytu, tak w cudzysłowie ofiar przemytu białoruskich papierosów, zwiększyło się w tym okresie do trzynastu państw. Także jest to już tu zakres regionalny. I tylko na granicy z Łotwą na przykład w dwa tysiące czternastym roku skonfiskowano siedemdziesiąt trzy miliony papierosów. To też pokazuje, jak olbrzymia, olbrzymia jest ta skala. Od lat też obowiązuje jako paradygmat, ja nie znalazłem innego, takie wyliczenie, że przewóz jednego tira, jednej ciężarówki, takiego tira, że tak powiem troszeczkę żartobliwie przeliczeniowego, wypełnionego nielegalnymi papierosami, przynosił ich nadal, przypuszczam, przynosi przemytnikom około miliona dolarów zysku, co też wskazuje na wysoką rentowność tego procederu. W tym momencie warto się pochylić nad przyczyną tej rentowności. Oczywiście przyczyna jest bardzo prosta. Jak w większości przemytów, różnych schematów przemytniczych, po prostu chodzi o różnicę cen. Różnica ceny paczki papierosów na Białorusi, a ceny paczki takiej mniej więcej odpowiedniej, adekwatnej paczki w Rosji czy, czy, czy w Unii Europejskiej jest olbrzymia. Jeśli chodzi o Rosję, to jest różnica dwukrotna, jeśli chodzi o Unię Europejską, różnica czterokrotna. Ta różnica wynika z niższych kosztów produkcji oczywiście z zakładów białoruskich, ale też, a może nawet przede wszystkim z akcyzy. Na Białorusi akcyza na papierosy zawsze była minimalna. Można to oczywiście to rozumieć jako ukłon w stronę obywateli. Ja do dziś pamiętam ze, ze swoich wyjazdów na, na Białoruś jeszcze sprzed wielu lat, w czasach studenckich, przed dwa tysiące piątym rokiem, kiedy, no cóż, wódka na Białorusi była tańsza od coli. Jako osoba niepaląca, no nie mogę się podzielić własnymi doświadczeniami, jeśli chodzi o papierosy, ale z pewnością one też były śmiesznie tanie dla, dla palaczy i pamiętam, że na granicy było bardzo dużo osób, które się tym przemytem zajmowało.
Natomiast taki wręcz wybuch, erupcja tego przemytu na dużo większą skalę nastąpiła po dwa tysiące trzynastym roku, gdy zaczęły obowiązywać nowe postanowienia Unii Celnej między Rosją i Białorusią. Rosja stała się takim żywszym, dodatkowym kierunkiem kontrabandy, gdzie można było praktycznie bez żadnej kontroli bądź efektywnej kontroli przewozić papierosy do Rosji. Dokonywano tego na bardzo różne sposoby. Takim najczęstszym sposobem, żeby już dokonać tego na większą skalę, to była fałszywa dokumentacja tranzytowa. Przygotowywano po prostu fałszywe papiery transportowe na wypadek odpowiedniej kontroli granicznej, dokonywanej wyrywkowo, bo tak jak już mówiłem, taka sensu stricte granica w sensie kontroli punktów granicznych to wówczas już nie obowiązywała między Białorusią i Rosją. Trwała integracja, która zresztą do dziś trwa państwa związkowego. Się obowiązywały różne zapisy kolejnych umów o Unii Celnej pomiędzy Białorusią i Rosją, więc na wypadek takiej wyrywkowej kontroli kierowca tira, tirów, całe kolumny często jechały, miał przygotowane papiery, w których na przykład było na-, napisane, że te papierosy jadą do Kirgistanu albo jadą do Kazachstanu, gdzieś do Azji Centralnej, żeby mniej więcej kierunek się zgadzał i można było wytłumaczyć taką, a nie inną trasę przewozu. Oczywiście, jak się można domyślić z kontekstu mojej opowieści i z tematyki, którą poruszam, te papierosy do tych krajów zazwyczaj nie trafiały. Nie było aż tylu miłośników w Biszkeku wypalania białoruskich papierosów, ale w Rosji jak najbardziej tak. Te papierosy były rozładowywane nawet już blisko granicy z Białorusią, w obwodzie smoleńskim lub też głębiej na terytorium rosyjskim i rozwożone po różnych sklepach, najczęściej na prowincji, gdzie łatwiej coś przemyconego za przeproszeniem upchnąć, albo z fałszywą akcyzą, albo też bez akcyzy były sprzedawane w internecie. W związku z tym Rosja stała się też takim rynkiem odbiorczym, docelowym dla nielegalnego przemytu białoruskich papierosów. Jeśli chodzi o granicę z Unią Europejską, ona oczywiście była z każdym rokiem coraz szczelniejsza i ta kontrola była zaostrzana. Odcinek granicy z Polską, odcinek granicy z Litwą i z Łotwą, czyli te trzy odcinki unijne, one były atrakcyjne dla białoruskich przemytników, ale tam należało się inaczej przygotować. Tam fałszywa dokumentacja, tak jak w przypadku Rosji, niekoniecznie byłaby dobrym rozwiązaniem. Jakikolwiek wóz papierosów tranzytowy, on i tak dotyczyłby Unii Europejskiej. No trudno sobie wyobrazić bowiem przewóz tranzytowy papierosów przez Polskę z Białorusi do Maroka. No to już byłaby czysta abstrakcja. A każdy inny kraj tranzytowy w Europie, aż po Portugalię i Hiszpanię, był unijny, więc tutaj już ten wariant niekoniecznie działał. W związku z tym po prostu papierosy na różne sposoby ukrywano. Chowano je w wagonach, w podwójnych podłogach wagonów towarowych, ścianach wagonów towarowych, sufitach, nawet dachach. To samo Działo się w przypadku tirów. Ja sobie też zebrałem kilka przykładów takiej kreatywności, innowacyjności przemytników białoruskich, którzy też na mniejszą skalę, indywidualnie usiłowali przewozić papierosy, paczki papierosów w mniejszych ilościach, ale bardzo pomysłowo. Na przykład z takich ciekawszych rozwiązań znalazłem informację o tym, że w ramie rowerowej przewożono papierosy, w deskach wydrążonych w środku, w piłkach takich do piłki nożnej właśnie, nawet w płytach nagrobnych, proszę Państwa. To też w ogóle jest po prostu wręcz obrzydliwe, ale pokazuje na skalę cynizmu i takiej desperacji wręcz białoruskich przemytników papierosów. Jeśli chodzi o samą strukturę produkcji i specyfikę produkcji papierosów na Białorusi, o tym też warto kilka słów wspomnieć, trochę uwagi temu poświęcić. Na początku działały na Białorusi dwie fabryki papierosów. Jedna wywodząca się jeszcze z czasów sowieckich, grodzieńska fabryka tytoniowa Nioman, czyli Niemen po naszemu, od nazwy rzeki, nad którą leży Grodno. Fabryka ta miała osiemdziesiąt procent kwoty produkcyjnej na kraj, ale siłą rzeczy eksportowej też dokonywanej w ten specyficzny, przemytniczy sposób. Pozostałe dwadzieścia procent miała firma Tobacco Invest, należąca do Pawła Topuzidisa, jednego z takich nawet można powiedzieć oligarchów, takich zamożnych biznesmenów białoruskich, którzy byli powiązani z reżimem. Do tego grona w dwudziestym roku dołączy również Aleksiej Aleksin, jeszcze bliższy Aleksandrowi Łukaszence i jego, jego otoczeniu biznesmen, który otrzymał wiele lukratywnych kontraktów, był bardzo uprzywilejowany i takim świadectwem jego uprzywilejowania jest również to, że mógł otworzyć trzecią, licencjonowaną przez państwo, jak najbardziej kontrolowaną przez państwo, ale również przynoszącą mu zyski fabrykę tytoniową pod nazwą Intertabako, która też dostała w najem, w dzierżawę olbrzymią sieć tak zwanych tabakierek, czyli takich kiosków z wyrobami tytoniowymi. Aleksin był do tego stopnia też skuteczny, że jeszcze korzystając z tego, że toczył się wówczas już bardzo schyłkowo, ale jednak dialog z Zachodem, była ta współpraca gospodarcza z Zachodem, uzyskał szereg licencji od zachodnich producentów, chociażby od firmy Philip Morris czy British American Tobacco, na produkowanie na licencji właśnie tych, tych firm różnego rodzaju wyrobów tytoniowych na Białorusi w swojej, swojej fabryce Intertabako i sprzedawaniu ich na rynku wewnętrznym, ale też i, i przemycaniu za granicę, korzystając oczywiście z tej konkurencyjności cenowej, o której już wspominałem. Więc to z pewnością też obrazuje nie tyle nawet mafijną strukturę produkcji papierosów na Białorusi, a państwowo-mafijną, ponieważ wszyscy ci producenci i fabryka Nioman, czysto państwowa, i prywatne Tobacco Invest i Intertabako, one wszystkie były pod kontrolą państwa. To jest strategiczny biznes zawsze kontrolowany przez w tego typu systemach przez państwo, korzystający z przywilejów. Państwo białoruskie, jak można mniemać, przymykało oko na, na ten przemyt, być może pomagało go organizować.
ale na pewno tolerowało i zyski w związku z tym, jak można się domyślać, z tego, z tego przemytu również były dzielone, dokonywał się tu jakiś podział i dzięki temu bogacił się nie tylko Topuzidis, Aleksin czy sami przemytnicy, którzy na, na, na granicy tym przemytem się zajmowali, ale też białoruski reżim, Łukaszenka i jego najbliższe otoczenie. Można zakładać, że brali sobie sutą prowizję, korzystając z tego, że mogą, że Łukaszenka może i w tym systemie, który na Białorusi funkcjonuje, systemie autorytarnym, że może rozdawać te przywileje i dzięki temu zarządzać, kontrolować bardzo lukratywnymi strumieniami finansowymi, przez które płyną olbrzymie, olbrzymie pieniądze. W dwudziestym drugim roku wydawało się, że skala tego przemytu spadła, również na, na granicy z Polską. Polska Krajowa Administracja Skarbowa informowała, że nastąpił spadek. Tym niemniej po tym okresie, że tak powiem, zastoju w dwudziestym trzecim roku już niestety doszło nie tylko do wzrostu, bo to mało powiedziane, że do wzrostu, ale wręcz do erupcji wzrostu. Według danych K A S u, czyli naszych, naszych organów celnych, ten wzrost przekroczył tysiąc procent, więc jest to absolutnie olbrzymia skala wzrostu i pamiętajmy też o tym, że ona dotyczy tylko i wyłącznie tego, co wykryto, bo zawsze te statystyki Krajowej Administracji Skarbowej czy jakkolwiek innych organów celnych, one do-, dotyczą tylko tego, co znaleziono, tam gdzie przemytnicy okazali się nieskuteczni. Natomiast trudno oszacować realną skalę przemytu, bo nie wiadomo, ile tego ostatecznie przez granicę przejechało. Ale bazując na, na tym, co udało się wykryć, wzrost, jak już mówiłem, ponad tysiąc procent, o dwóch milionów złotych wartości za skonfiskowanych towarów w dwudziestym drugim roku do dwudziestu czterech milionów złotych w dwudziestym trzecim roku. Olbrzymi skok, olbrzymie pieniądze, olbrzymi proceder na ogromną skalę. W związku z tym walka z przemytem białoruskich papierosów, przemytem sankcjonowanym przez państwo i też przez państwo docenianym, jak można się domyślać, przez reżim białoruski docenianym, ta walka trwa. Z takich nowszych informacji w lipcu dwudziestego czwartego roku funkcjonariusze Nadbużańskiego Oddziału Straży Granicznej zatrzymali cztery zorganizowane grupy przestępcze organizujące na wielką skalę przemyt papierosów z Białorusi do Polski. Postawiono zarzuty aż trzydziestu ośmiu osobom i obecnie trwają różnego rodzaju postępowania. Z pewnością odbędą się procesy sądowe. Zarabiano na tym olbrzymie pieniądze, które potem były inwestowane w luksusowe samochody oraz nieruchomości, które, no, możemy się domyślać, będą skonfiskowane na poczet Skarbu Państwa, chociażby z tytułu strat, jaki budżet państwa polskiego, ale nie tylko polskiego, innych państw unijnych, czy nawet Rosji, tylko tutaj nasz żal jest oczywiście mniejszy, ponosi straty i te straty idą oczywiście w miliony złotych.